Dziś w Comperii rozpoczynamy cykl porad dotyczących kredytu na święta, na święta Bożego Narodzenia. Za wcześnie? Niekoniecznie. Sezon na święta Bożego Narodzenia za oceanem zaczyna się już w październiku, a u nas już po Dniu Wszystkich Świętych będziemy mieli do czynienia z reklamami produktów na święta oraz z wystawami w witrynach sklepowych, również związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Zwykle również w listopadzie banki zaczynają kampanie marketingowe swoich kredytów na święta. Warto więc wcześniej zdać sobie sprawę, jak wybrać kredyt na święta, na co zwrócić uwagę, wybierając tego typu produkt. Oczywiście nie jesteśmy pewni, czy w tym roku banki będą promowały tego typu produkty. Zobaczymy, przyjrzymy się temu. Kredytów na wakacje na przykład banki nie promowały w tym roku, a w zeszłych sezonach były to bardzo mocno promowane produkty bankowe. No ale zobaczymy. W każdym bądź razie należy zdać sobie sprawę, że często kredyt na święta to jedynie opakowany zgrabnie marketingowo, fajne nazwy, tradycyjny kredyt gotówkowy, który jest dostępny w banku przez cały rok. Nazwa marketingowa, kredyt na święta, czy jeszcze dodatkowo jakoś kredyt opakowany w dodatkowe przymiotniki czy nazwy związane ze świętami ma po prostu zwiększyć sprzedaż i przyciągnąć większą rzeszę klientów w ten szczególny czas, kiedy rzeczywiście zwiększamy swoją konsumpcję. Nie chcemy jej odkładać i kredyt gotówkowy albo karta kredytowa na święta jest doskonałym elementem do tego, by rzeczywiście zrealizować swoje potrzeby. Oczywiście kredyt na święta jest często potrzebny i to jest doskonałe narzędzie do tego, by po prostu sfinansować swoje zakupy, ale bądźmy właśnie świadomi tego, że często jest to po prostu tradycyjny kredyt gotówkowy i należy porównać wszystkie oferty na rynku dostępnych rozwiązań, czy to kredytu gotówkowego, czy karty kredytowej, czy na przykład kredytów w swoim koncie osobistym, do tego, by wybrać najlepsze oprocentowanie i najtańszą opcję. Pamiętajmy również o tym, że często przy kredytach świątecznych banki dołączają dodatkowe promocje związane nie tylko z opłatami, ale na przykład z dodatkowymi prezentami właśnie dołączonymi do kredytu. No ale nic nie jest za darmo. Banki są nastawione na zdobywanie zysku, więc tutaj muszą zarobić na kredycie i oprocentowanie bardzo niskie albo dodatkowy gadżet, no, może być związany z jakimś innym elementem, w którym bank jakby nadrobi te koszty, które poniósł związane na przykład z dodatkowym prezentem dołączonym do kredytu. Więc bardzo uważnie przyglądajmy się ofercie kredytów na święta. Bardzo krytycznie podchodźmy do tych reklamowanych szczególnie bardzo mocno ofert. No a Comperia.pl, nasza porównywarka finansowa, będzie na bieżąco informować o tym, na co szczególnie należy zwrócić uwagę przy kredytach świątecznych. No i na pewno przedstawimy również zestawienie najlepszych kredytów na święta czy innych produktów, którymi można sfinansować zakupy na te bardzo ważne, ważne święta, bardzo ważny czas.